Gdzie ja utrudniam dotarcie mojemu klientowi do mnie. I tutaj dla wielu z Was będzie ten dzień, gdzie mówię, aby publikować na prawie wszystkich możliwych platformach, co udowodniłam w tej rolce, jak bardzo może to być skuteczne i zwiększyć Twoją widoczność. No bo wtedy taki świat jest zły, czy Ty utrudniasz to dotarcie? Czy może sprzedajesz drogie produkty? Może sprzedajesz drogie produkty i nie wpadłeś, nie wpadłaś na to, aby mieć opcję płatności podzielonych albo rat? No to jak? Ułatwiasz czy utrudniasz to, żeby na przykład u ciebie kupić produkt? Co jeszcze takiego możesz zrobić? Powiedz mi. Czy sprzedajesz usługi i produkty i wciąż nie masz sklepu internetowego i ludzie muszą do ciebie pisać, to musisz im odpisywać, wysyłać numer konta, później jeszcze ręcznie musisz wystawiać fakturę. Ja już się zmęczyłam od opowiadania o tym. No więc jak tam u ciebie? Co możesz zrobić na dzień dzisiejszy, żeby ci było lżej, lepiej i żeby twój biznes działał coraz prężniej?